Siema, dzisiaj dobrałem się do wariatorów zmiennych faz w trzy dwa V R sześć. Tutaj mamy wariator już rozebrany od wersji, znaczy się od wałka wydechowego. Taki to jest numer z J na końcu. Tu mamy ssący. Ssący. Radzę sobie zrobić jakiś znak, bo o ile wydechowego nie ustawimy źle, to ssącego już możemy ustawić, bo nie ma blokady. On sobie tutaj pracuje w szerokim zakresie. Jego numer jest, nie go znajdę. No, czekajcie, czekajcie. Tutaj mamy z F na końcu zero osiem siedem F. Mam nadzieję, że dobrze widać. No i żeby to ściągnąć, no prawdopodobnie o-ring, o-ringi są w środku, są sklejone, więc musimy sobie coś przyłożyć, puknąć młoteczkiem. A, nie poszło jeszcze. To wszystko wiadomo pasowne, więc delikatnie, żeby nie uszkodzić. Moment, zrobimy to na odwrót. Jeszcze nie poszło. No jedną ręką to sobie można kury macać. Więc za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda w środku, bo już pewnie z niecierpliwością czekacie, a ja, żeby tego nie uszkodzić, zrobię to na dwie ręce, bo ten już poszedł, już wiem wszystko co i jak, a ten jeszcze sprawia problemy, więc już za chwilkę będzie rozebrany. Nie pomieszać, tu mamy od czujnika położenia wałków element, drugi moczy się w occie z kwaskiem cytrynowym. Już powinien się prawie wymoczyć. Zobaczymy, czy to działa, bo tak nie chciało zejść, a tu widzę, że teraz pod palcem już, już schodzi ten, ten syf, taki nagarek, ale to dopiero leży tu może z pół godzinki, więc, więc ten, ale już jest nieźle. Już jest nieźle, więc niech się moczy dalej. To taka próba, bo prawdopodobnie wrzucę wszystko z tym moim preparatem do myjki ultradźwiękowej. Podgrzejemy i wiadomo, że to powinno już lepiej zadziałać. Tutaj okular. Jeszcze musimy dobrać sitko i o-ringa do tego, bo oryginalny sitek praktycznie niedostępne. To też brudne, musimy wyczyścić. Także na trzy pokazuję, jak to wygląda w środku. Raz, dwa, trzy. No i mamy wszystko na wierzchu. Jeszcze pytanko, jeśli ktoś wie, z jakim momentem dokręcić te śruby, to piszcie w komentarzach. Mi wyszło, że dziesięć lub jedenaście niutonometrów. Jeżeli inaczej, to dajcie znać. A to właśnie tak wygląda w środku i tak sobie pracuje.
Teraz nie wiem, czy to jedną ręką tego nie wyciągnę pewnie, więc nie będę kombinował. Generalnie tu mamy o-ring, jedno uszczelnienie, które już po demontażu wymaga wymiany. No i wszystko zostanie umyte, nowe uszczelki pójdą w jeden i drugi wariator i będziemy sobie, mam nadzieję, odpalać już z czyściutkimi. Nara. Aha, i nie zapomnijcie o zaworku, właściwie blokadzie, która blokuje wariator, łopatki wariatora w jednej pozycji. Tak ma to wyglądać. Sprężynka idzie tu. Tutaj jest taki, nie wiem, czy będzie widać, taki, takie podfrezowanie powiedzmy, które, w które wchodzi sprężyna. To do góry i składamy do kupy wszystko razem. Pa!